Yo. Dwie dekady za mną, patrzę na to z boku znów. Chyba streszczę to w scenariusz i uderzam w Bollywood. Śpiewam na baletach, jak wydzwoni ziomów tłum, a relacje z nich znam z opowieści obcych głów. Chociaż rzuciłem szlugi i znalazłem tyrę w korpo. Wybieram phone call, rozłączają się non-stop. Zbieram kwit na skuna i wino z jedną kotką. Styl życia gnoja, który wbija się w dorosłość. Każdy mój dzień wygląda jak twój lepszy piątek, a każdy z moich ziomów byłby twoim najlepszym ziomkiem. Robię to, co kocham w miejscu, gdzie czuję się dobrze, więc mała, nie dzwoń do mnie, i tak nie odbiorę. Rzucam hashtag, a za nim living my best life. W zgodzie z sumieniem, choć czasem nie mogę przestać. Wziąłem się za siebie, coraz dalej mi do dziecka. Wziąłem się za siebie, znowu słyszysz mnie na pętlach. Czas zapierdala, jakby miał uciec mu empek. Kolejny krzyżyk stawiam przy planach zmiany na lepsze. Nie jestem dzieckiem, na własne też za wcześnie. Bez nerwów i bez złudzeń żyję sobie na patencie. Oto ja, dziewięćdziesiąt kilo żywego hip-hopu, zanurzony w gęstej atmosferze w jednym z bloków. Kończę pisać numer, na który się dogra ziomuś. Jeszcze nie wygram tej rap gry, chociaż jestem na to gotów. Zostawiam po sobie ślad, jak kolejny kwit na barach. Jak dobrej jakości rap, jak dziesiątki wrzut na ścianach. Niewiele już mam czasu, by się zastanawiać. Niezałatwione sprawy pora wreszcie pozałatwiać. Living my best life to już motto, nie hasło. Od zerwanych nocek w barach po nockę na dworcu z bandą. Tysiące kilometrów trasy w podróży z Paulą. Daliśmy radę razem, choć nie zawsze było łatwo. Mam na imię Kacper, dla znajomych jestem Kipi. Dalej oddycham smogiem w topografii tego miasta. Świat nie kończy się na tym, co tylko widzisz. Biorę sprawy w swoje ręce, jebać ciągły czat na farta. Czas zapierdala, jakby miał uciec mu empek. Kolejny krzyżyk stawiam przy planach zmiany na lepsze. Nie jestem dzieckiem, na własne też za wcześnie. Bez nerwów i bez złudzeń żyję sobie na patencie. Jak chciałem zgarnąć hajsy, wyjebałem na saksy. Inne zasady gry, jakbyś wymienił ten cartridge. Inne zasady gry, chociaż cel wciąż ten sami. Pierdolę tę karierę opartą na emigracji. Nie staniesz się bogaty, jak znajdziesz mój portfel i nie dzwonię z pliku hajsu, bo nie mam nic na koncie. Więc zadzwoń do mnie, pewnie i tak nie odbiorę. Zostaw wiadomość po sygnale, potem odzwonię. Maluję swój świat, odkąd kupiłem puchę, a kompanem tych eskapad najczęściej jest Bobby. Stara sinu, w każdym z grosików mamy tupet. Walczyć z prohibicją, którą narzuca Olsztyn. Robimy rap, szmulo, więc jak chcesz, to do nas dołącz. Złapiesz nas w barach, na boiskach lub miejskiej. O nas się nie martw, każdy żyje sobie spoko. Sama zobaczysz, widzimy się u ciebie w mieście. Czas zapierdala, jakby miał uciec mu empek. Kolejny krzyżyk stawiam przy planach zmiany na lepsze. Nie jestem dzieckiem, na własne też za wcześnie. Bez nerwów i bez złudzeń żyję sobie na patencie. Czas zapierdala, jakby miał uciec mu empek. Kolejny krzyżyk stawiam przy planach zmiany na lepsze. Nie jestem dzieckiem, ziom. Nie jestem dzieckiem.
Dala jakby miał uciec mu empek. Kolejny krzyżyk stawiam przy planach zmiany na lepsze. Nie jestem dzieckiem, na własne też za wcześnie. Bez nerwów i bez złudzeń żyję sobie na patencie. Żyję sobie na patencie.